W 2012 roku doczekaliśmy się trzeciej części filmu Madagaskar. W tym też roku dostaliśmy również serial Jeźdźcy Smoków, więc DreamWorks naprawdę miał co robić. Trzecia część miała trochę błędów i niedociągnięć, ale mimo wszystko dało się oglądać. No a skoro film chwycił, to oczywiście musi być gra na podstawie filmu. Jeżeli chodzi o gry, to pierwsza część była super. Druga była trochę gorsza, ale nadal dało się zrozumieć fabułę. Obie części były zrobione przez studio Toys for Bob, którzy znali się na robocie. No ale niestety DreamWorks postanowił wynajmować inne firmy i dostaliśmy Jak wytresować smoka. Gra, o której lepiej nie wspominać. No i niestety DreamWorks zmieniło nie tylko producentów, ale również wydawcę i zleciło pracę nad grą Madagaskar 3. Szczerze mówiąc, to spodziewałem się sterowania dowolną z czterech postaci oraz możliwość zmiany, tak jak to było w poprzedniej części. Spodziewałbym się sterować którymś z pingwinów w niektórych misjach, a kto wie, może nawet byłaby możliwość sterowania takimi postaciami jak Stefano albo Gia. No ale wracając. Gra wydana w 2012 roku na PlayStation 3, Xboxa 360, Nintendo Wii oraz na PS Vita. Miała również inne wersje na Nintendo DS oraz 3DS. Ja oczywiście ogrywałem ją na PlayStation 3. Dostałem oczywiście wersję amerykańską. Myślałem, że już wszystko stracone, ale na szczęście producenci nie dodali blokad regionalnych. Także wielki plus dla nich. Wydawcą tej gry jest D3 Publisher. A wiecie, z czego oni są znani? Nie? No to ja wam powiem. Byli odpowiedzialni za wydanie gry The Sniper 2. Także gratuluję gustu DreamWorks. Po tym mogę się domyślić, że to kolejny krab. Twórcami z kolei była firma Vicus Engine, którzy oczywiście chwalą się, że tworzą gry łatwo, szybko i dobrze. Ta, jasne. Ktoś tutaj chyba się memów naoglądał i chce wcisnąć nam bajeczki. Przy okazji twórcy tej gry przewidzieli przyszłość, bo wiecie, co musi zawierać beznadziejna gra?
Tak, dobrze mówicie. Poziom w pociągu. Wyczekiwany moment. W końcu w filmie pociąg był. Ale twórcy wiedzieli, że gra jest słaba, więc zdecydowali, że poziomu w pociągu w grze nie będzie. I był to 2012 rok. Rok, w którym Zagrajmy w Krapa dopiero powstawało. Choć powiem, że pociąg w grze jest. Oczywiście tylko na ekranie ładowania, który zapamiętasz do końca gry. Madagaskar 3 jest grą, jakby to powiedzieć, grą dla dwóch osób. Oczywiście można grać samemu, wtedy wybierasz jedną z dwóch postaci i zmieniasz ją w trakcie gry. Niestety zmiana postaci jest tylko w zadaniach, w których musisz coś przynieść albo zareklamować cyrk, skacząc po platformach do celu. Przy okazji każda z czterech postaci ma swoje unikalne cechy. Alex na przykład potrafi skakać podwójnie, a Gloria potrafi pływać. To są umiejętności, których można używać zawsze, ale powiem teraz o umiejętnościach, których można używać w określonych miejscach. Alex potrafi wskoczyć na słup. Nie musisz nim trafić. Ważne, aby w odpowiednim momencie wcisnąć kółko na padzie. Marty potrafi kopnąć jakąś rzecz w celu jej przesunięcia, niszczyć drewniane skrzynie, wystrzelić się z armaty, a jak znajdzie jakiś podest, to może rozpędzić się w celu dalekiego wyskoku. Gloria również potrafi przesunąć jakąś rzecz oraz rozwalić skrzynię, a do tego potrafi chodzić po linie. Melman również potrafi chodzić po linie i tutaj oprócz chodzenia musimy również zachować równowagę, aby nie spaść. Do tego każda z czterech postaci ma cztery znajdźki. Alex zbiera gwiazdki, Marty zbiera balony, Gloria zbiera kwiaty, a Melman zbiera termometry. Czasami oprócz głównego zadania, które zleca nam Skipper, musimy zebrać jakieś przedmioty dla Juliana, aby nie było mu smutno. Na przykład w trakcie gry odwiedzamy miasto Pisa, które rymuje się z pewnym słowem. Mam tu oczywiście na myśli pizzę, którą musimy dać Julianowi, bo będzie smutny. W grze musimy również uważać na funkcjonariuszy. Jak nas zobaczą, to będą ścigać, ale na szczęście łatwo im uciec. Wystarczy po prostu gdzieś wskoczyć. Skakanie to jest coś, czego nie znają, gdyż widzą dwuwymiarowo. I to jest problem, gdyż jak złapią ciebie liną, to można ją przerwać. Ale jak cię złapią w siatkę, to automatycznie przegrywasz. Widzę, że ktoś był wielkim fanem Kung Pao.
Ciekawą rzeczą jest to, że funkcjonariusze ścigają tylko ciebie. Twój kompan jest dla nich niewidzialny. Dodatkowo podczas ścigania nie możesz zmienić postaci, a jak cię złapią, zaczynasz od początku całą misję. Wliczając również to, że musisz ponownie zebrać to, co miałeś zebrać dla Juliana. Autorzy dodali również innych ludzi, którzy oczywiście nie pełnią żadnej roli, ale okej, to urozmaicenie. Aha, nie powiedziałem przy okazji o najważniejszej rzeczy. Gra Madagaskar 3 jest grą logiczną. Musisz dojść do określonego miejsca i przynieść jakąś rzecz dla Skippera, ale musisz wiedzieć, jak tam dotrzeć. Współpraca dwóch postaci pomoże ci w tym.
Nie wiem, gdzie powinieneś szukać, ani czego, ale śniący wskaże ci drogę w odpowiednim momencie.
Ale dobra, oprócz misji, w których musisz dotrzeć do jakiegoś miejsca, są również misje, w których musisz skakać po platformach w celu zawieszenia plakatu. Są misje, w których uciekasz przed Dubois i musisz uważać na przeszkody. Są też misje, w których zbierasz balony albo wieszasz plakaty. Te misje łączy to, że możesz je całkowicie olać, a gra i tak się przejdzie. Czas jednak przejść do cyrku. On jest we wszystkich miejscach, które odwiedzamy, które niekoniecznie były w filmie. W grze oczywiście nie ma Afryki ani Monte Carlo. Zaczynamy w Rzymie, potem jedziemy do Pizy, następnie do Paryża, później do Londynu i w końcu jesteśmy w Nowym Jorku. Poza Nowym Jorkiem, w którym jest tylko zadanie w cyrku, w każdej miejscowości mamy dużo do przyniesienia i znalezienia. No ale wracając do zadań w cyrku. Zanim oczywiście cyrk się zacznie, musimy skakać po platformach, aby wspiąć się na górę w celu zawieszenia plakatu. No i mamy zadania w cyrku, które zawsze są takie same. Powiem, że najlepsze zadanie to zbieranie kul przez Alexa i Gię, którzy wiernie z filmem faktycznie skaczą, łapiąc się uprzęży i zdobywając punkty. Mniej fajne zadanie mają Marty i Stefano, którzy wystrzeliwują się z armaty. Podobnie jak Alex i Gia zdobywają punkty, niestety są odwrócone kierunki góra-dół, więc jest to uciążliwe. Inne zadanie mają Melman i Gloria. Zadanie, które jest bezsensowne, gdyż nie musisz tutaj zachowywać równowagi i możesz iść tylko do przodu, a czasami po linie chodzi mort, nad którym musisz przeskakiwać i znowu zbierasz kule. Ciekawe zadanie mają małpy, które najpierw sprzedają bilety, a potem dają ludziom owoce.
Co oznacza wciskaj odpowiednie przyciski, aby zadziałało. Ale najciekawszą rzeczą jest Witali oraz Julian. Z tego co pamiętam, Witali skakał przez kółka, a Julian jechał motorem razem z Sonią. Tutaj część się zgadza. Jako Witali musimy skakać przez kółka, co oznacza naciśnij przycisk w odpowiednim momencie, wtedy on skoczy dobrze. Pamiętam jednak, że raz wybrałem Juliana, którego zadaniem jest grać na bębnie i talerzu. Oczywiście zupełnie tego nie rozumiem. Pamiętam, że raz zdobyłem punkty, ale nie wiem, jak to się stało, więc nie wybrałem go już nigdy. I tak wygląda gra. Najgorszy w niej jest oczywiście loading. To, co często widać w tej grze. Przejdziesz misję, loading. Cutscenka, loading. Nie uda ci się coś, loading. Kończysz konkurencję w cyrku i zaczynasz następną, loading. Do tego jeszcze zgodność z filmem, co wiąże się z fabułą gry, która nie istnieje. Bo tak, pod koniec gry, kiedy jesteśmy w Nowym Jorku, nie ma już zadań przynieś, znajdź, uciekaj, po prostu jest od razu cyrk. A pod koniec czarny charakter Chantel Dubois po prostu chce strzelić do Alexa, ale przypadkiem wypala pistoletem linowym w samą siebie. I Alex wraz z czwórką przyjaciół śmieje się. Wiem, że jak opowiadam o tej grze, to wydaje się ciekawa, ale uwierzcie mi, nie jest. Gra jest strasznie nudna. Do tego nie została dobrze zrobiona, co widać po sztucznej inteligencji funkcjonariuszy. Do tego firma, która robiła tą grę, Vicus Engine, zrobiła sporo gier, ale jakoś obawiam się ich poznania. Ale najbardziej zastanawia mnie DreamWorks. Opisaliśmy na kanale, jak wytresować smoka, Madagaskar 3 i jak wytresować smoka 2. I dostaliśmy 3 gnioty. Czy oni dają licencję każdemu, bez sprawdzenia, bez kontroli nad tym, co robią? Naprawdę chciałbym wiedzieć, jak to możliwe, że 3 razy dostaliśmy totalny chłam. Choć nie sprawdziłem jeszcze pozostałych gier na podstawie ich animacji, ale spokojnie, to tylko kwestia czasu.